Nowy Ład jest w przyczepie. O. <laughs> Takie rzeczy sobie robimy po drodze, nie? Żeby było ciekawiej, żeby nie siedzieć w monitorkach. Znowu, jeszcze raz, jeszcze raz. Często jest tak, że jak się coś dostaje w spadku, to po prostu jest to więcej problemów niż korzyści. Kasa z aplikacji Viatula znika, więc nie wiem, o co kaman. Mina cała mokra. Padało?
Tak.
Mocno?
Tak.
No właśnie. Taką mamy pogodę na wyjazd, nie?
No.
A wyjdzie potem słoneczko?
Tak.
No to super. Gdzie jedziemy?
W góry.
W góry, dokładnie.
Tam będzie basen.
Tak?
Duży. I będzie zjeżdżalnia.
I kto jeszcze? I kto jeszcze będzie?
Kinga.
Kinga będzie. Z Pipełem.
Jutro będzie. Chyba będzie jutro Kinga.
Dobrze, okej. Ja cię sunę. Dzień dobry wieczór. Właściwie to już dobry wieczór. Z piąty raz już próbuję nagrać ten materiał i ciągle po prostu ktoś coś. Ale nie, ja się nie żalę. Jest super, jest radość, bo wreszcie wyjeżdżamy, znaczy wreszcie wyjeżdżamy. Długo na to czekaliśmy, bo jak wiecie, ostatnio u nas jest rozpierducha, ja strasznie dużo pracuję i wreszcie przyszedł ten czas, że mamy niespełna 2 tygodnie wolnego, kiedy nie ma żadnych zleceń, kiedy nie ma pracy na stolarni, więc możemy wyśmigać naszą budą. Oczywiście nasze plany zostały troszeczkę zmodyfikowane, bo ten wyjazd będzie tylko po części taki przyczepowy, po części jedziemy gdzie indziej, ale o tym opowiem wam może za chwilę, może później, bo teraz już musimy się pakować i gdzieś tam coś tam wyjeżdżać. O, już ktoś woła tatę. Ej, nie wiem, jak macie dzieci, nie wiem, dwójkę, trójkę, jedno, 5, 10 czy ileś dzieci, to też tak macie, że po prostu nie ma minuty, żebyście nie usłyszeli albo tata, albo mama? To jest w ogóle poezja. Teraz padło pytanie, czy usiądę z Jonaszem, tak? Słucham.
Jaśmina chce siedzieć z tyłu.
I właśnie widzicie, to są problemy takie, nie? Mamy 3 rzędy siedzeń w samochodzie i
Idziemy ze świnkami!
kto gdzie usiądzie po prostu, nie? Dobra, zmykaj na swoje miejsce, potem to ustalimy, tak? Dobrze? Jaśmina siedzi z Jonaszem, tak? Czyli Jaśmina pójdzie do tyłu. Dobrze, a ty będziesz... Już się obraziła, tak, okej. Spoko. Dobrze, teraz kończę, bo to są już jakieś emocje.
Dajcie łapki w górę.
Fajnie, przestańcie się kłócić. To będzie więcej łapek, nie? Dacie łapki, jak przestaną się kłócić? Dzięki. Dobra, idę do Jonasza, bo Jonasz nie może znaleźć pada i to jest teraz jakby główny temat. Do zobaczenia za chwilę. A, jeszcze jakbyście tak się zastanawiali, dlaczego znowu wyjeżdżamy po nocy, tudzież późnym wieczorem, bo nie wiem, jest coś koło godziny 21, więc i tak jak na nas wcześnie. Ponieważ ja dzisiaj wróciłem ze zlecenia, dopiero około godziny 15, więc wtedy jeszcze robiliśmy dopa. Kasia próbowała przez sobotę i piątek, kiedy mnie nie było, jakoś nas tutaj pakować. Ale wiadomo, jak była sama, właściwie teraz już z piątką dzieci, nie? <laughs> Ciekawie to brzmi. No, to pakowanie tak niespecjalnie szło dynamicznie, nie? Więc jak ja wróciłem, więc teraz próbowaliśmy od 15 cały czas gonić, jeszcze 18 do kościoła.
No a w ogóle chodzenie wieczorem do kościoła z dziećmi to jest zawsze po prostu droga krzyżowa, a nie msza święta, nie? No, <laughs> więc dlatego wyjeżdżamy wieczorem. Dobra. Chyba wszystko mamy w przyczepie tradycyjnie. Wrzuciliśmy prawie wszystko walcem. Chociaż 3 dni temu troszeczkę porobiliśmy porządku, trochę tu przetasowaliśmy, coś porobiliśmy, więc jest troszeczkę inny ład, nowy ład jest w przyczepie. O. <laughs> Idziemy, a po drodze może jak trochę będzie więcej czasu i się dzieciaki uspokoją, albo może będą spały, to wtedy wam opowiem, gdzie jedziemy, w jakie miejsce i tak dalej, co musimy załatwić, gdzie będziemy odpoczywać, a gdzie będziemy musieli po prostu biegać. To wszystko wam pewnie za chwilę opowiem, jak już się zrobi trochę spokój. Wyruszyliśmy, stanęliśmy na tej samej stacji prawie co zawsze, bo tu jest tanie paliwo. Na granicy między Gdynią a Rumią jakiś taki Orlenik. Co robimy sobie po drodze? Z tyłu w trzecim rzędzie tam Janek ogląda jakiś The Fastest Car, coś tam na Netflixie, Julka, Jaśmina ogląda YouTube'a, a my z Jonaszem i z Julką gramy w Państwa Miasta. Ale ponieważ prowadzę, więc nie takie pisane, tylko wymyśliliśmy sobie takie gadane. I teraz właśnie Julka z Jonaszem rozkminiają kategorię rzecz na literkę H.
A jeżeli wiecie, czy jakaś rzecz jest na literkę H, to napiszcie w komentarzach.
No. Dobra, podpowiem wam. Rzecz na H. Takie coś do bujania.
Nie, weź.
Coś do bujania.
Huśtawka!
Jonasz do bujania, ale tak bardziej należąco. No i ja daję haczyk i pozamiatane. Kabum. Takie rzeczy sobie robimy po drodze, nie? Żeby było ciekawiej, żeby nie siedzieć w monitorkach.
Dawaj jeszcze. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale znowu, jeszcze raz, jeszcze raz.
Gra. Teraz.
Mały postój na stacji Shella. Jesteśmy na autostradzie A1. Sorry w ogóle za mój fryc, ale jestem taki jeszcze, wiecie, w trybie wczorajszej imprezy. <laughs> O, dzieciaki już w połowie posnęły, znaczy się Jonasz z Jaśminą. Dobrze, że Jaśmina zasnęła już jakiś czas temu. To zagościł spokój na pokładzie. Mały postój, bo skumałem, że mamy przepaloną żarówkę. Tu elegancko Espace świeci dwoma oczami, a tu nie. We Francuzach tak to w ogóle w tych nowych samochodach, nie wiem, wszystko tak ciasno poupychane. W Volkswagenie otwieram klapę z przodu, maskę w sensie. Wszystko się dostanę. Żaróweczka, fiku-miku. Może najwyżej płaski śrubokręt jest potrzebny. Ale to sentyment do old school.
Otwierać proszę. Nie umiem otwierać.
Nie wiem, czy pamiętacie nasz film z Chorwacji. Tam była taka sama sytuacja, że jak nam się w Espasie przepaliła żarówka, to wymieniał ją Janek. I tu mamy dokładnie to samo. No patrzcie, mój mały kurdupelek to zrobił, no. Dobra, nie kurdupelek, mój syn jest duma. Mój synu, mały mechanik. Jest godzina Pierwsza 52. Mamy dosłownie jakieś jeszcze 9 minut drogi do miejsca docelowego, gdzie chcemy się dzisiaj zatrzymać. I po drodze Asia zobaczyła pole z kukurydzą, więc o godzinie prawie drugiej w nocy Asia wyskoczyła na zewnątrz i zrywa kukurydzę. Kukurydza. Chcesz to gotować, czy tak po prostu zjesz na surowo? Surowo. Także tego nie mam. Żonę złodziejkę. Pachciarę. Tak, i mimo że na samym początku mówiłem, że wyjeżdżamy o całkiem sensownej godzinie, bo o 21, to i tak przejechanie tych tam około 200 kilometrów zajęło nam tyle godzin, ale nie śpieszyliśmy się. No jest godzina prawie trzecia. Pokrótce, gdzie jesteśmy? Znajdujemy się nad jeziorem, kurczę, którego nazwy nie pamiętam, więc tutaj wam teraz napiszę. Znajdujemy się w miejscowości Świekatowo. Tutaj przyjechaliśmy dosłownie na jeden dzień, ponieważ mamy troszeczkę takich rodzinnych kwestii tutaj do pozałatwienia. Nic wielkiego, ale ciągnie się to po prostu za nami od jakichś kilku lat i wreszcie musimy to pozałatwiać. Następnie jutro, taki przynajmniej jest plan, wieczorem ruszamy na południe Polski w okolice Zakopanego, ale nie do samego Zakopanego, do Białego Dunajca. Co nas tam niesie? Razem ze znajomymi ze wspólnoty wynajęliśmy jakiś taki ośrodek, czy cały dom, w sumie dokładnie nie wiem. Nie, nie są to żadne rekolekcje, tylko po prostu zwykły taki rekreacyjny wyjazd. I co ciekawe, właśnie tam bujamy się i nie będziemy tam mieszkać w przyczepie przez kilka dobrych dni. Jak ten pobyt nam tam się skończy, to wtedy będziemy mieli kilka dni, gdzie na spokojnie będziemy wracać powolutku do Trójmiasta. Ta, no nie będzie to ujęcie, które jakoś powali was na kolana. Tutaj znajduje się parking, tam jest jeziorko, a my tutaj w rogu parkingu grzecznie zadokowaliśmy przyczepę i obok postawiliśmy Espasa. Dzień dobry. Witajcie jeszcze w takim troszeczkę outficie piżamowy jestem, znaczy się w stroju. Rano jak się obudziłem, mówię, kurde, ale tu jest fajnie. Co prawda nocka nie minęła nam bez chwili emocji, bo jak około godziny czwartej się położyłem, to o czwartej jakoś tam z minutami 4:30 zaczął padać deszcz i zaczęła się burza, co spowodowało, że obudził się Janek, bo oczywiście śpi pod samym dachem, więc tam ma najgłośniej, więc przyszedł do nas. Summa summarum na naszym łóżku spaliśmy w czwórkę, bo przyszła do nas Jaśmina, więc zrobiło się całkiem kolorowo. To tutaj zaparkowaliśmy. Tutaj już taki elemencik. Poranne pranie już było, bo Jaśmina nie zdążyła troszeczkę na kibelek, do toalety. Proszę bardzo, pięknie wyprałem. I teraz blaszka się nagrzewa i tu się suszy. O, a tak wygląda przestrzeń samego kąpieliska. Tam u góry znajduje się jakiś bar, tu nawet stoją jakieś przyczepy. Jest całkiem fajny brzeg w postaci plaży.
I całkiem fajne dno jeziorka. Woda dzisiaj nie jest najcieplejsza. Przypomina mi się taki żart, że w czerwcu w Polsce to jeszcze nie jest lato, a w sierpniu już jest po lecie. Lato jest tylko w lipcu. Ja mam strasznie chropowaty głos z rana. Mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. No mógłbym spróbować mówić tak, nie? Albo nawet jeszcze tak. Ale jest to dla mnie troszeczkę nienaturalne. <laughs> Tak mi się przypomniało po pogadaniu głupot, że pisaliście w komentarzach, że spoko, tam postprodukcja, tam wrzucę jak leci i najwyżej odcinki będą dłuższe, nie? No, jak ja bym takie wszystkie głupoty, które gadam, wrzucał do odcinka, byście się zanudzili. Przeżywamy jakieś takie skoki termiczne, bo jak jesteśmy przy przyczepie, to jest mega ciepło, bo tu w ogóle nie wieje. A jak idziemy na plażę, to tam wieje wiatr. O, tu już zaczyna się powoli wiaterek wzmagać. I tam bluza jest co? Trochę potrzebna, nie? Idziemy do baru, który tutaj znajduje się przy plaży na górce. I właściciel się już pytał, czy będziemy tutaj dłużej stali. Mówię, że w ogóle nie ma problemu i spoko. Ale fajnie jest pójść właśnie do baru, coś kupić, jakieś jedzonko. To jest taki wykupne, nie? Idziemy na jedzonko, nie? Nasz? Jakiś kebabik, jakieś rolo, jakiś wrapik. Fast foodzik. Jak to u nas. <laughs> Zanim wam powiem, co chciałem powiedzieć, to pokażę wam Jonasza. Chodź, Jonasz. No chodź, pokaż, co masz fajnego. By to powiedzieć, nie wiem, no, z ruiny spadkowej wyciągnęliśmy kilka rzeczy i Jonasz krawat sobie wytargał.
Śląskie oblaty.
Proszę bardzo. A to, co chcieliśmy wam powiedzieć z Asią, znaczy Asia jeszcze nie wie tego, że chcę to powiedzieć, to powiem wam starą, prawdziwą prawdę polską, nie?
Chcę tak.
Że często jest tak, że jak się coś dostaje w spadku, to po prostu jest to więcej problemów niż korzyści. Prawda?
Oj.
Tak.
Nie, no dobra, powiedziane trochę może na górkę, ale te ostatnie 3 lata załatwiania po prostu jakichś różnych kwestii, co tam, nie?
10 lat załatwiania.
Dobra, powolutku się zbieramy, jest godzina 19 i tak bardzo powoli się z tego zbieramy.
Łapki w górę.
Mamy taki ambitny plan, żeby dojechać dzisiaj do Białego Dunajca, ale i tak nam się nie uda, bo tam jest 600 km do przejechania, a ja przedwczoraj nie spałem, dzisiaj też nie spałem, więc po prostu przejdziemy z 300?
Się nie uda. Nie, niemożliwe. 7 godzin.
400 fajnie by było, nie?
5 godzin do końca dnia, a pokazuje 7, więc ja nie wiem, jak chcesz to zrobić.
No, spróbujemy przejechać 400 km nocką dzisiaj. Coś jeszcze chciałem powiedzieć a propos tego miejsca. To w ogóle poznaliśmy właściciela i znaczy właściciela, dzierżawcę, bo właścicielem
Sołtysa.
jest miasto, jest gmina. No i bardzo sympatycznie możemy sobie tutaj stać i w tym barze tutaj z tyłu jest mega kozak jedzenie.
Nie wiem, śląskie blaty.
A są do tego są świnki?
Najlepsze na świecie.
Powolutku zbieramy się do wyjazdu i z tyłu za mną trwają ustalenia, kto z kim będzie siedział.
Że to drugi, ten trzeci fotel.
Nie, nie, bo nie będzie trzeciego fotela.
Nie, nie, trzeci fotel nie możemy.
Tu będzie Jaśmina, to jest mama. I teraz ktoś musi siadać z przodu.
Ktoś musi usiąść z przodu.
Krótka relacja z drogi. Jesteśmy gdzieś na wysokości Włocławka i musieliśmy sobie zrobić mały postój, bo Viatul zaczął nam pikać, że nie mamy już tam kasy. Tak, wydawało mi się, że tam jest jakieś 50 zł, więc szybko doładowaliśmy, ale teraz jeszcze próbujemy ogarnąć, bo Viatul cały czas nam się świeci czerwonym krzyżykiem i przyznam szczerze, nie wiem, o co chodzi. W każdej bramce cały czas pika nam 3 razy, mimo że już kasa z aplikacji Viatula znika, więc nie wiem, o co kaman. Dobra, śmigamy dalej.